What do you think about this competition?
It's a very, very good organization. Every year I come here. So yesterday I told with organizer Blach, Mr. Blach, that competition is every year is very, very good organization. So it's very top level for the athletes. And so we can try to get a good result here. And the organization is very, very good.
Do you like Poland, yes?
Kocham cię Poland. Poland is very, I like Polish peoples because it's very friendly, and so every year I like to be here.
Okay, <laughs> thank you.
You're welcome.
Skąd Twoja obecność na turnieju w Bielsku?
Dzisiaj startuje tutaj moja siostra, bije się w kategorii 63 kg, a aktualnie wygrała jedną walkę. Także kibicujemy dalej i mam nadzieję, że będzie coraz lepiej.
I teraz tak, jak rozpoczęła się Twoja przygoda z judo? Ciekawość, czy może jednak ingerencja rodziców?
Bardziej to była moja ciekawość, a tak dokładnie to spodobało mi się, jak kolega był wygimnastykowany, robił różne tam elementy akrobatyczne i to mi się tak naprawdę spodobało i na początku nie wiedziałem, z czym judo się je, ale z czasem pokochałem ten sport i się bardzo z tego cieszę.
Które z Twoich osiągnięć jest dla Ciebie najcenniejsze?
No myślę, że każde osiągnięcie jest jednak ważne, bo bez niektórych nie byłoby mnie wyżej, ale jeżeli mówimy o takim najlepszym osiągnięciu, no to myślę, że medal Mistrzostw Europy seniorów jest tutaj na pierwszym miejscu.
Dziękuję.
Dziękuję.